Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale kolori kropka scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym projektem albumowym. I tym razem jest to projekt albumowy dla dziewczynki, może już takiej starszej. Album został wykonany na podstawie kolekcji od Craft O'Clock, Princess Adventures. Bardzo fajna kolekcja, jeżeli chodzi o kolorystykę. Bardzo delikatna, w fioletach, różach. Tutaj też się pojawia taki, można powiedzieć, brudny róż, bądź nawet taki róż wpadający w pomarańcz, taka brzoskwinia, która fajnie się łączy z tymi pozostałymi kolorami. Mamy tutaj też oczywiście dodatek niebieskości oraz zieleni, ale na, na tych tłach fajnie te, te kolory są zaznaczone. One są poprzecierane, delikatne, to są po prostu tła. Natomiast um, te elementy, które są dostępne w kolekcji do wycięcia, one już są w takich mocniejszych kolorach i dzięki temu ten album i w zasadzie każdy inny projekt może wyglądać jeszcze bardziej ciekawie. Jeżeli chodzi o sam album, on jest niewielkich rozmiarów, natomiast jest w kształcie takiej torebeczki, portmonetki dla dziewczynki. Obity jest w przepiękną okleinę introligatorską. To jest kłaczek, tym razem w kolorze takim liliowym, takiego jasnego fioletu. No przepiękny, przepiękna okleina. Nie starałam się tutaj jakoś bardzo dekorować tej okładki. Ja też nie lubię takich mocno trzy D okładek, bo one są później niepraktyczne. Ale co tu mamy? Mamy element wycięty z kolekcji, czyli tą księżniczkę w przepięknej sukni. Mamy tekturkę, mała księżniczka. Ona jest embosowana na biało, wyembosowana na biało, także jest fajna, taka bezpieczna. Ma taki połysk biały, także też fajnie, fajnie się prezentuje. Całość zamykana jest na magnes. Tutaj tył, jeżeli chodzi o tył, wykorzystałam akurat grafikę, która mi pozostała. To był chyba ostatni fragment papieru, który mi został. Ja go stwierdziłam, że tutaj go po prostu wkleję na tył. Mamy tutaj białą bazę. Niestandardowo mamy dwie karty plus dodatkowy panel na samym spodzie. No tak się prezentuje album z zewnątrz, a po otwarciu mamy tutaj panel, który nie jest zagospodarowany. Tutaj mamy po prostu grafikę, podobnie jak na tym panelu na samym dole. Natomiast co mamy w środku albumu?
No, myślę, że przy okazji wykonywania takiego albumu właśnie dla małej dziewczynki w takich cudownych kolorach księżniczkowych, myślę, że nie mogło zabraknąć shakera. On tutaj jest, dużo tutaj się pomieściło w tym shakerze. Ja go wykonałam na bazie elementu wyciętego z kolekcji, wycięłam środek i tak powstał shaker. On stanowi zapięcie tutaj jakby tej strony. W środku jeszcze znajduje się element, korona. Natomiast co mamy pod nim? Pod nim mamy po prostu klapki. I mamy klapki na zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów, czyli zdjęcia standardowe. Mamy dwie klapki, zdjęcia w poziomie. Można również umieszczać w albumie zdjęcia w pionie, natomiast um, można wtedy wsuwać do kieszeni luzem bądź na matach. I tutaj pod spodem mamy kieszeń, tym razem kieszeń skośna, wykorzystany tak z kolekcji. Tutaj przy kartach po jednej stronie mamy takie ozdobne wycięcie. Możemy tutaj sobie też wsunąć dodatkowe zdjęcie bądź matę ze zdjęciami. No i przepiękne arkusze. Takie bardzo, myślę, że eleganckie, gdzieś tam te fajne wzory ażurowe gdzieś tam przebijają przez te, przez te, przez tą, przez te kolory. No, powiem szczerze, że jedna z fajniejszych kolekcji dziewczęcych, takich dla starszej dziewczynki, jakie widziałam. Szczególnie jeżeli chodzi o zarówno tematykę, jak i kolorystykę. Tutaj mamy z kolei kolejne klapki, mamy element wycięty z kolekcji. Zobaczcie, jak fajnie też wyglądają te jasne, pastelowe arkusze tła z elementami w zestawieniu z tymi elementami wyciętymi z kolekcji. No fantastycznie. Wszystko widać. I kolejna klapka na umieszczenie zdjęcia w poziomie. No i tutaj kolejne miejsce na zdjęcie w poziomie. Tutaj mam taki mini element pop-up z elementem wyciętym z kolekcji. Tutaj z kolei jest element, który wycięłam z tej strony okładkowej i pod niego również możemy sobie wsunąć zdjęcie, także tutaj fajnie te zdjęcia będą wyeksponowane. Tutaj z kolei mamy taki arkusz bardziej zabudowany, zagospodarowany, mamy dużo kwiatów, mamy wplecione te księżniczki. Też fajny arkusz na tle tych takich eleganckich teł. No i kolejna strona. Tutaj z kolei na klapce mamy wyeksponowaną piękną grafikę, którą się udało właśnie dociąć z arkusza.
I po otwarciu mamy element pop-up, czyli mamy taką matę, na której możemy sobie wyeksponować zdjęcie. Natomiast ta mata umieszczona jest na belly bandzie. Tutaj mamy belly band, który z kolei ozdobiony jest takim dość sporym elementem, który wycięłam z kolekcji. Myślałam, że go nie użyję w tym albumie, bo album jest dość mały. Natomiast tutaj akurat jakoś tak mi przypasował i no i jednak znalazł się w albumie. Możemy sobie oczywiście po ten belly band wsunąć maty ze zdjęciami bądź zdjęcia luzem. Kolejne miejsce, czyli taki schowek właśnie w karcie na umieszczenie kolejnych dodatkowych zdjęć. Tutaj oczywiście zdjęcie do wklejenia i tutaj klapka też już pod formatowe zdjęcie dziewięć na trzynaście centymetrów. Kolejna strona. Tym razem mamy zapięcie za pomocą elementu wyciętego z kolekcji. W ogóle też fajna tematyka, bo tutaj oprócz tego, że mamy takie standardowe księżniczki, to mamy jeszcze takie księżniczki zwierzątka w postaci księżniczek, także też to tak dość ciekawie wygląda. Fajne też elementy takie fajnie podocinane, które też, jeżeli na przykład ktoś nie dysponuje wykrojnikiem czy dziurkaczem, fajnie też dekoruje na przykład album. Tutaj z kolei wykorzystałam taga. Ten tag był większy, ja go ścięłam, docięłam do takiej karty i wykonałam na jego podstawie no, taką książeczkę. Możemy tutaj oczywiście sobie wkleić zdjęcia o mniejszym formacie, ale możemy tutaj też sobie coś zapisać. No i mamy kolejną klapkę w poziomie, gdzie niegdzie pojawia się papier lustrzany srebrny. I tutaj też możemy wkleić zdjęcie, natomiast niekoniecznie. Tutaj z kolei mamy taki dość ciekawy element, nieco ruchomy, te baloniki. Tutaj z kolei mamy podklejony częściowo element wycięty z kolekcji i ja tutaj sobie już docięłam takie serduszko, wycięłam po prostu z, kolek- z papieru, ponieważ mi już tych elementów tutaj zabrakło, było ich niezbyt wiele w tej kolekcji. Tutaj również mamy taki ele- zestawienie elementów w postaci takiej narożnej kieszeni i tutaj też to zdjęcie możemy po prostu wsunąć. I będzie też fajnie ozdobione. Zamykamy całość i przechodzimy dalej. Kolejna, w zasadzie to, to były te dwie strony albumowe, a tutaj już mamy taki panel okładkowy. I tutaj z kolei mamy ramkę. Możemy sobie wsunąć zdjęcie bokiem. Mamy też papier lustrzany, gdzieś tu się pojawia. Dodatkowe elementy wycięte z kolekcji. Piękna grafika tutaj w środku. Oczywiście możemy ją zostawić, możemy tutaj sobie wsunąć zdjęcie. I po otwarciu pokazuje nam się kolejny element pop-up, tym razem taki element no, ze zwierzątkami. Przepiękne arkusze, takie no, typowe tła, natomiast one są bardzo dekoracyjne, bardzo takie ozdobne. Tutaj pięknie te koronki przechodzą, przebijają się przez, to, przez te odcienie różne. Pięknie zblendowane oczywiście od szarości po, po róż. Tutaj, jeżeli będziemy wklejać zdjęcia, te zdjęcia wtedy będą miały jeszcze dookoła ramkę, także jeszcze fajnie będzie tutaj wyeksponowany ten papier skrapowy. Otwieramy do góry. Tutaj z kolei mamy wyeksponowaną grafikę na klapce, tutaj przeciągnięcie na, na ten spód tutaj. To w zasadzie jest klapka kolejna. W związku z tym, jeżeli na przykład, jeżeli chodzi o wklejanie zdjęć, ja bym zdjęcie wkleiła sobie na tą górną klapkę, tą dolną bym zostawiła bardziej jako taką klapkę dekoracyjną. I kolejna klapka. I tym razem mamy tutaj też przeciągnięty papier z pięknymi balonami, być może na jakąś imprezę urodzinową, na jakieś zdjęcia. Z racji tego, że album jest dość mały, ja postanowiłam właśnie tutaj na samym spodzie wykonać taką kieszeń, ale to jest kieszeń trzy D, która naprawdę pomieści sporą liczbę zdjęć luzem bądź na matach. Także jeżeli na przykład nie udało nam się wkleić zdjęć wcześniej na kartach, tutaj spokojnie te zdjęcia nam się zmieszczą. No i już końcówka. Tutaj mamy papier lustrzany, piękny, piękna okleina w kolorze fioletowym. No i też wykorzystanie tych grafik na takich panelach, gdzie no nie wklejamy żadnych elementów zdjęć, po to, żeby po prostu ten album nie tylko był jakby miejscem na wyeksponowanie zdjęć, ale też takim miejscem szczególnie dla dziecka, żeby można było sobie te grafiki podziwiać. Tak się prezentuje album, kochani. Dość maleńki, ale myślę, że też fajnie, fajnie pomieści w ogóle zdjęcia w takim standardowym formacie, więc myślę, że nie zawsze trzeba robić dość spory album. Ten myślę, że jednocześnie da możliwość wyeksponowania samych zdjęć, ale też papierów skrapowych, które akurat tutaj są bajecznie piękne. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim albumie, o takim zestawieniu kolorystycznym, wprowadzeniu tego fioletu w zasadzie na okładce. Ja Wam życzę pięknego dnia i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!